Wszyscy jesteśmy zdiagnozowani na śmierć. To słowa księdza Jana Kaczkowskiego. I jego słowami rozpoczynam to spotkanie i chcę podjąć z tobą odważnie bardzo ważny, trudny temat, który wielokrotnie jest unikany, ale myślę, że dam ci w tym spotkaniu wiele światła, wiele nadziei i takiego spojrzenia, które po prostu pozwoli ci odważniej na tę śmierć spojrzeć. I myślę też, że śmierć, strata, żałoba to są nieodłączne elementy naszego życia. I tak jak czasami myślimy, że śmierć jest końcem życia, to tak naprawdę jest nieodłącznym elementem naszego życia. I w tym spotkaniu właśnie chcę z tobą o tym porozmawiać. Zastanawiałam się, jaki temat podjąć w tym spotkaniu. I pomyślałam, że kiedy będę mówić o czymś innym, to nie będę autentyczna, bo kilka dni temu odbył się pogrzeb mojego taty. I jestem aktualnie w procesie żałoby. I pomyślałam, że po prostu chcę się z wami podzielić tym momentem. Chcę się podzielić też moją wiedzą, moim doświadczeniem, bo też 1,5 roku temu zmarła moja mama. Więc te procesy żałoby są tak blisko siebie, ale myślę, że z tych procesów można się wiele nauczyć i zyskać właśnie dużo takiego spojrzenia na życie, na głębsze życie, na takie właśnie doświadczanie życia tu i teraz, kiedy my jako ci żyjący, choć z tą diagnozą, którą podałam na początku, możemy właśnie od śmierci się dużo uczyć. Jeżeli widzisz mnie po raz pierwszy, ja nazywam się Beata Jurasz, jestem psychopedagogiem, coachem, autorką książek i projektów rozwojowych. A ty jesteś na podcaście Kroki Serca i tak jak zwykle chcę z tobą podjąć właśnie z twoim sercem kroki, abyś mogła być jego wnętrza jeszcze bliżej, abyś mogła je czuć, abyś mogła je właśnie jeszcze bardziej wzmacniać i czerpać z jego siłę, bo z tym sercem, które bije właśnie z miłością do nas, możemy właściwie wszystko. Żałoba jest dla mnie takim ruchem miłości. Tym bardziej ten temat jest tutaj ważny, bo kiedy mówimy o ruchach, o krokach naszego serca, to właśnie żałoba jest takim ruchem właśnie miłości, bo Im bardziej też kogoś kochaliśmy, kto odszedł, tym bardziej ta żałoba jest właśnie taka trudna i często jest też dłuższa. Ale też myślę, że właśnie kiedy z miłością na ten proces spojrzymy, kiedy spojrzymy na ten proces ze zrozumieniem, bo uważam, że każda strata, której dotykamy w naszym życiu, a właściwie ta strata jest na wielu różnych poziomach, bo kiedy spojrzysz, to strata jest właściwie obecna w naszej codzienności. Możemy stracić pieniądze, możemy stracić pracę, możemy stracić przyjaciela, możemy stracić, nie wiem, zgubić jakąś ważną rzecz dla nas ważną. Możemy stracić wiele, wiele różnych rzeczy, które są w naszej codzienności nieodłącznym elementem i ta strata po prostu jest. I wielokrotnie ta taka pierwsza reakcja jest taką reakcją nieodżałowania, to znaczy my po prostu się buntujemy. Jest taka reakcja właśnie, taka reakcja bardzo dziecinna, w której my po prostu nie zgadzamy się na to, że to się wydarzyło, że jak to jest możliwe, że coś straciliśmy, że coś straciłyśmy. I ta reakcja jest właśnie taka bardzo obciążająca, bo jest bardzo emocjonalna i kiedy w niej zostaniemy, to nie jesteśmy w stanie właśnie przyjąć głębi tej straty. I oczywiście, jeżeli mówimy o drobnych stratach, to dużo łatwiej nam jest przejść do porządku dziennego, ale kiedy mówimy właśnie o śmierci bliskiej osoby, to ten proces jest bardziej złożony i na pewno jest też po prostu dla nas trudniejszy. I kiedy spojrzymy na właśnie ten proces żałoby, to ważne jest to, aby włączyć do niego nasze rozumienie. Bo kiedy odpowiadamy sobie na pytanie, dlaczego tak się stało, jakie są przyczyny odejścia, śmierci bliskiej nam osoby, no to pojawiają się takie argumenty, które no też pozwalają nam w takiej dojrzałości zobaczyć, co się wydarzyło. W ten sposób też możemy właśnie dać przyzwolenie tej osobie, która po prostu albo wykonała już swoje zadanie na ziemi, albo po prostu jej czas po prostu się na tej ziemi zakończył, aby pozwolić tej osobie po prostu odejść. Wielokrotnie my trzymamy te osoby, bo z takiego egoistycznego punktu po prostu nie chcemy tej osoby oddać. Ale prawda jest taka, że to jest właśnie taka kolej rzeczy, że my Tą śmiercią będziemy tak naprawdę dotykani tym po prostu właściwie nieustannie. I kiedy zobaczysz, że w twoim życiu, żeby coś nowego się pojawiło, to wielokrotnie potrzebny jest właśnie ten taki etap umierania czegoś starego, umierania jakichś starych schematów, wzorców. Ważne jest to, że po prostu musimy coś zakończyć, aby zacząć coś nowego, więc tam następuje proces po prostu śmierci. I kiedy zobaczymy też, że w takiej dojrzałości my po prostu nie możemy udać, że śmierć nie istnieje, a im bardziej będziemy niej blisko, będziemy ją przyjmować, będziemy uznawać, że po prostu jest elementem naszego życia, tym po prostu będzie nam łatwiej przejść do życia. Spotkałam się ostatnio z taką perspektywą, spotkałam znajomą w swojej szkole psychoterapii, która opowiedziała o tym, że ma pewnego rodzaju traumę z doświadczeniem śmierci ze swojego dzieciństwa i podzieliła się też tym, że przekazała tę traumę swoim dzieciom, to znaczy, że do jej dziecko, które miało kilkanaście lat, było właściwie odseparowane od spotkania się twarzą w twarz ze śmiercią, dlatego że ona nie chciała, aby doświadczało trudnych emocji. I w ten sposób, no pewnie jak teraz myślisz, to ta śmierć nie zniknęła. To jest tak, że ta śmierć będzie do tego życia przychodziła i u tego dziecka. I im bardziej ono byłoby właśnie we wcześniejszym wieku przygotowane do tego poprzez to doświadczenie, że nawet jeżeli ono by płakało, to wszystko jest adekwatne do tej sytuacji, bo śmierć jest trudnym i smutnym doświadczeniem i te łzy są jak najbardziej adekwatne. I próba zamknięcia dziecka w świecie jakiejś iluzji, że śmierć nie istnieje, jest właściwie właśnie takim pokrzywieniem perspektywy tego dziecka, bo ta śmierć, tak jak powiedziałam, jest bardzo mocno wpisana w ogóle w naszą codzienność, w nasze życie i po prostu potrzebujemy przyjąć tę perspektywę, że coś potrzebuje umrzeć, aby narodziło się nowe. I też rozumiem, że śmierć naszych bliskich jest trudnym dla nas doświadczeniem, ale ten proces żałoby, kiedy my przeżywamy go w taki sposób dojrzały, w sposób świadomy, to możemy poprzez upływający czas, który jest tak naprawdę naszym sojusznikiem w tym, bo my pielęgnujemy też pamięć o tym zmarłym. Kiedy pozwolimy sobie właśnie na taki zdrowy proces, w którym nie zagłuszamy naszych emocji, to co jest najważniejsze, to właśnie wyłapywać te sztuczki, które powodują, że my unikamy tego bólu, unikamy tego żalu, unikamy po prostu żałoby. I w ten sposób my zaburzamy ten proces żałoby, która jest po prostu naturalnym procesem wynikającym z połączenia z daną osobą. I oczywiście jest to też uzależnione od tego, jak bardzo, tak jak powiedziałam, kochaliśmy daną osobę. Niemniej jednak ten proces ma pewne etapy, które w tym czasie właśnie oswajania się, oswajania, akceptowania tego stanu po prostu będą się pojawiać. I oczywiście żałoba jest bardzo indywidualnym procesem i trudno tutaj mówić o jakichś takich, powiedzmy, no, takich procesach, które można zupełnie nałożyć na siebie. Tutaj nie ma jakiegoś matematycznego wzoru. Żałoba jest procesem bardzo emocjonalnym, duchowym, wynika też z naszych wierzeń religijnych, ale przede wszystkim jest takim procesem psychologicznym, który w nas się odbywa. I po pierwsze, kiedy my właśnie dowiadujemy się, że ktoś bliski nam odszedł, to po pierwsze pojawia się taki etap zaprzeczania, że to przecież nie jest możliwe, że przecież to jest nieprawda. My wielokrotnie po prostu sprawdzamy to, że czy to naprawdę się stało. My próbujemy nawet zadzwonić, próbujemy sprawdzić, odwiedzić tę osobę, no ale okazuje się, że to jest jednak prawda. Niemniej jednak ten proces w naszym sercu niezgody na to, zaprzeczania temu faktowi, no jest nieodłącznym elementem procesu właśnie żałoby. Drugim takim elementem to jest złość. To jest ten żal, dlaczego to się stało, dlaczego to się stało w moim życiu, dlaczego tak muszę cierpieć, dlaczego teraz zostanę sama, zostanę sam. I to takie ważne, aby właśnie te emocje właściwie wybrzmiały, aby je przyjąć, aby pozwolić im być, bo jest to właśnie taki element niezgody na to, że tak się stało.
Kolejnym etapem to jest targowanie się z losem, że być może ja jeszcze mogę coś zrobić, może gdybym skonsultowała to z jakimś jeszcze innym lekarzem, to może udałoby się uratować bliską mi osobę. A może jeszcze mogę zrobić coś, co zmieni tę sytuację. Mówię tutaj też bardzo ogólnie, bo możemy mówić o różnych stratach, w których jeszcze próbujemy coś zmienić, coś zrobić, targujemy się z losem, chcemy go oszukać i trochę nagiąć właśnie tą rzeczywistość w taki sposób, aby dalej nie cierpieć. Kolejnym etapem to jest depresja, to jest taka dezorganizacja, to jest chaos, który wkrada się w nasze życie, w tym, że jest teraz zupełnie inaczej niż było, że doświadczamy właśnie takiego trudu, nowego spojrzenia i jest to trudny, trudny moment, który prowadzi nas do ostatniego etapu, którym jest akceptacja tego, że kogoś nie ma, że coś straciliśmy, że kogoś straciliśmy, że po pierwsze też straciliśmy to, kim byliśmy w relacji z tą osobą. Że jakby w tej rzeczywistości ziemskiej ja już nie będę córką. I to jest ta zmiana, która jest bardzo trudna. To znaczy, że też zmienia się twoja rzeczywistość. I też patrząc na perspektywę śmierci, to tak naprawdę ten ból dotyczy nas tutaj pozostających, bo ten, który odszedł, jest już w innej rzeczywistości i tego bólu nie odczuwa. I ważne jest to, aby właśnie pozwolić sobie na te wszystkie emocje, aby też zobaczyć, że z upływem czasu, który, tak jak powiedziałam, jest naszym sojusznikiem, jeżeli po prostu pielęgnujemy te piękne wspomnienia, ale kiedy ten czas upływa, to my po prostu, wydaje nam się, że już się pogodziliśmy, ale znowu pojawiają się łzy, znowu pojawia się niezgoda na to, że to się wydarzyło. Nie dowierzamy, no przecież to nie tak miało być. I te etapy po prostu nie są w takim przepływie jeden po drugim, ale dzieją się właśnie w takim swoim rytmie, w swojej dynamice, która jest indywidualna. I też to jest tak, że też warto przyjąć tą perspektywę swoją indywidualną, aby nie porównywać się do kogoś, bo ktoś jeden na przykład z tej żałoby się podnosi bardzo szybko, ktoś inny potrzebuje więcej czasu. I przede wszystkim po prostu ty daj sobie ten czas, bo Myślę, że te emocje potrzebują wybrzmieć. Potrzebujemy też po prostu tę osobę w naszym sercu pożegnać. Potrzebujemy też powspominać. Potrzebujemy po prostu przyjąć to w takim zdrowym realizmie, że po prostu tej osoby z nami nie ma. Lub też, że na przykład straciliśmy coś ważnego w naszym życiu, czy to może być relacja, czy to może być praca, czy pieniądze. To zawsze jest to niedowierzanie, że tak się stało. Jest też złość, potem się targujemy z losem, że przecież może spróbuję coś zrobić, spróbuję coś uratować i może to odzyskam. Potem jest dezorganizacja twojego życia, które potrzebujesz ułożyć na nowo. A na końcu jest akceptacja. To ten stan, w którym ty zaczynasz odczuwać spokój. Jak kiedyś nie mogłaś się śmiać, to jest to przestrzeń, w której możesz się śmiać, bo czujesz już spokój, twój układ nerwowy jest spokojny. Ty jesteś już u siebie, jesteś przy sobie i możesz po prostu bardziej włączyć się do życia, w którym właśnie to życie będzie dla ciebie miało teraz już inną wartość, dlatego że ono będzie bez tej osoby, więc potrzebujesz przewartościować swoje życie. Ale to nie oznacza, że będzie gorzej, to znaczy, że będzie inaczej i warto na to spojrzeć właśnie z tej perspektywy, że kiedy pozwalamy odejść tym naszym bliskim, to dajemy im spokój i dajemy sobie spokój. To jest niesamowite takie doświadczenie też emocjonalno-duchowe, w którym my ten spokój odczuwamy. To, co może w takim procesie oswajania, akceptacji pomóc, to jest też napisanie na przykład listu do ukochanej osoby, aby wyrazić swoje uczucia, aby po prostu napisać to wszystko, co w sobie nosimy, co czasami też nie możemy do końca wypowiedzieć, bo myślę, że ten język pisany jest trochę jeszcze inny, w którym możemy sobie pozwolić właśnie na te ujawnienie tych najgłębszych uczuć, tego najgłębszego żalu, który czasami po prostu wstydzimy się wyrazić przed innymi, przed tymi, którzy nawet są blisko, ale może też doświadczają żałoby i teraz nie chcemy ich obciążać, więc taki list może być taką formą właśnie i połączenia, i może być taką formą po prostu bycia przy swoich emocjach, wybrzmienia tego, co to nasze serce chce powiedzieć.
Co dla mnie jeszcze ważne w tym procesie żałoby, to aby zauważyć też to, obserwować to, aby nie utknąć w jakiejś fazie, bo kiedy właśnie w tym smutku gdzieś tam zostaniemy, to nasz układ nerwowy się do tego przyzwyczaja i my się w ogóle przyzwyczajamy i w tym smutku możemy zostać. Takim symbolicznym czasem to jest pół roku, w którym my możemy przepracować większość tego trudnego procesu i możemy po prostu wracać do rzeczywistości w taki już, powiedzmy, sposób, w którym ta akceptacja pozwala nam po prostu być. Ale naturalnie, że jeżeli coś tam się wydłuży, to jest zawsze indywidualne. Natomiast proszę, zauważ, że jeżeli ty albo ktoś z twoich bliskich jest dość długo w tym ciemnym miejscu, w którym ten smutek przejął właściwie codzienność, to jest to takie miejsce, w którym warto poprosić o wsparcie terapeutę, poprosić o wsparcie innego specjalistę, bo myślę, że dzisiaj jest tak wielu, wielu ekspertów, którzy mogą nam pomóc właśnie w poradzeniu sobie z żałobą. Więc poproś o wsparcie, czy zauważ tę inną osobę, która już bardzo długo jest w tym właśnie procesie żałoby i gdzieś tam została, bo to właśnie ważne, aby pomóc komuś zobaczyć tę inną perspektywę, a terapia jest tym procesem, który pozwala nam właśnie zaakceptować rzeczywistość taka, jaka teraz jest. Pozwala nam odkryć sens w nowej rzeczywistości, bo też trzeba powiedzieć, że wielokrotnie, kiedy odchodzi ktoś bliski, który był właściwie naszym całym życiem, to tracimy ten sens w życiu. Jeżeli ona właśnie wypełniała nasze życie, to z jej odejściem właściwie zostaje tylko pustka. Więc warto też spojrzeć z tej perspektywy, żeby też dbać o siebie, aby szukać tej nowej przestrzeni. Naturalnie, że kiedy ta osoba jest jeszcze obok nas, kiedy żyje, ale też kiedy właśnie zauważamy, że razem z nią odszedł sens naszego życia, to wielokrotnie możemy potrzebować tego wsparcia i warto o nie poprosić, bo wtedy na pewno jest łatwiej z kimś pod rękę, z kimś, kto wie, że pewne etapy są ważne, aby wybrzmiały, aby się ziściło i abyś mogła po prostu wrócić do siebie.
Co też ważne, abyś po prostu pozwoliła sobie na łzy, nawet jeżeli to jest miejsce pracy, jeżeli to jest takie miejsce, w którym jesteś, w którym te łzy przychodzą, kiedy ten smutek się w twoim sercu budzi, aby nie udawać, bo myślę, że właśnie dlatego ten temat podejmuję, bo myślę sobie, że to jest taki właśnie temat tabu, że trzeba udawać, że właściwie nic się nie wydarzyło, albo że jestem już bardzo silna i że mogę wrócić do pracy i tak naprawdę nie ma różnicy tego, jak było przed śmiercią bliskiej mi osoby. Więc pozwól sobie na to, aby być prawdziwą, aby być w tych swoich emocjach, bo myślę, że właśnie to, co jest najważniejsze, to, że żałoba jest połączeniem w miłości. I to, co ważne, to żeby właśnie zobaczyć, że ta śmierć daje nam taki sygnał też do życia, że kiedy widzimy, że ktoś odchodzi, to jest takie miejsce, w którym możemy zauważyć, że jej życie się zakończyło. Czy to, co zostawiła po sobie, to jest to, co chciała zostawić i co ty chcesz zostawić po sobie w życiu. Warto o tym trudnym pytaniu pomyśleć, pomyśleć, bo te odpowiedzi może nie od razu przyjdą, ale co chciałabyś po sobie zostawić w takim aspekcie zawodowym, rodzinnym? Co chcesz, aby o tobie mówiono, kiedy odejdziesz, kiedy zakończysz swoje zadania, kiedy twój czas upłynie? I myślę, że im częściej właśnie będziemy o tej śmierci mówić, oswajać się, że w codzienności te procesy umierania odbywają się, kiedy jesteśmy w rozwoju, to myślę, że będziemy mogły dojrzalej w tych procesach być, towarzyszyć sobie i być w takim właśnie połączeniu z tym, kto odszedł, w takim zdrowym połączeniu pięknymi wspomnieniami, które właśnie pielęgnując, możemy właśnie to życie komuś dać. Bo myślę też sobie, że żyjemy dwa razy. Żyjemy tutaj na ziemi, a potem żyjemy we wspomnieniach tych osób, które zostają, których w ważny sposób po prostu poruszyłyśmy, zmieniłyśmy ich życie.
To z tego miejsca chciałam się dzisiaj z Tobą połączyć. Jeśli być może też jesteś w takim procesie, to bardzo mocno Cię przytulam. Jeśli jest ktoś bliski w takim procesie, to udostępnij proszę ten film, aby przekazać właśnie te impulsy nadziei, impulsy zrozumienia, aby właśnie tę miłość do siebie sobie dać, zrozumienie, dać zrozumienie procesowi żałoby. I właśnie może przestać się bać, bo boimy się śmierci, bo jej po prostu nie znamy. Ale to jest ta brama, którą przejdziemy na pewno same. Tak samo jak przyszłyśmy na świat i też nie wiedziałyśmy, co nas tu czeka, ale to jest część naszego życia i im właśnie częściej przy tym będziemy w takiej obecności, w świadomości, tym prawdziwiej, tym prawdziwiej. Ja będę wdzięczna za Twoje komentarze, za udostępnienia, za Twoją perspektywę na ten temat. A ja też niezmiennie przytulam Cię mocno do serca i dmucham w Twoje skrzydła. Dbaj o siebie i dawaj impulsy do swojego życia, aby właśnie żyć naprawdę za życia. Przytulam Cię i do zobaczenia.